Siemano, jeszcze przed rozpoczęciem filmu masz do wygrania tego skina. Aby wziąć udział w konkursie, zostaw suba z dzwonem, lajka oraz komentarz z hasłem, które znajdziesz w losowym momencie odcinka, więc oglądaj do końca. Aktualnie jestem na wyjeździe, więc wyniki konkursów poznasz dopiero po moim powrocie. Odcinek dobiega końca, kiedy trafię kosę, tylko mamy tutaj troszeczkę utrudnienie, ponieważ nie mogę otwierać żadnych skrzynek, które gwarantują nam noże, rzecz jasna, czyli na przykład, kurczę, bele knife case czy coś takiego, Supreme Knife Case, no to totalnie odpada, moi drodzy, bo musiałbym skończyć po pierwszym otwarciu. Wiem, że dla niektórych z was byłoby to bardzo dobrą informacją, ale pomęczcie się trochę ze mną i pamiętajcie, aby na starcie kliknąć plus, wpisać tutaj Matis, dzięki czemu otrzymacie 10% bonusu przy wpłacie oraz 2 zł i 10 groszy na start dla każdego nowego użytkownika, moi drodzy. Jednak pamiętajcie, że strona jest przeznaczona wyłącznie dla osób pełnoletnich, weźcie to pod uwagę, grajcie z głową i odpowiedzialnie. Ja w tym momencie Daily Case'a sobie pierdzielnę, czyli skrzynię, którą możecie odbierać co 24 godziny za free na stronie, więc jest to taki bonus. No tutaj akurat kosa mi nie grozi, więc jeszcze chwilkę ze mną zostaniecie. No i zacznijmy od skrzynek walentynkowych. Tutaj jak najbardziej kosy są, co prawda bardzo niski procent na nie i serio, ani razu jeszcze nie udało mi się trafić, więc zobaczymy, zobaczymy. Kilka tych skrzynek, kilka jakichś innych walentynkowych, później O kurde bele, co mi oddał ty, co mi oddał? Factory New ten 5-7 elegancko. Uhoho! Ty, a może to jest dobry moment, aby robić coś innego na tym <laughs> odcinku, jak tutaj takie dropy wlatują fantastyczne. Ja pierdzielę, człowieku, człowieku, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Powiedzcie mi, dobra, jest fantastycznie. Okej, zostawmy już tę skrzynkę i przejdźmy sobie do hardshot, a zamknij mordę, dobra, razy 3, cyk. No okej, mogło być gorzej, ale mogło być też oczywiście lepiej. <clears throat> Dobra, to już jest spoko, to już jest mega spoko. To już też jest kozak, więc się rozkręcamy. Oj, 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 dobra. Dobra, te walentynkowe to były tak na rozgrzewkę. Wypadałoby jakąś bitwę zaraz zahaczyć, ale jeszcze przed tym może jakaś skrzynka, która już byłaby na pograniczu, bo tutaj szanse na kosę są chyba trochę wyższe. Tak, mamy nawet, kurczę, ponad 4%, więc spoko. Ryzykuję, bo nie chciałbym, żeby ten odcinek trwał 2 minuty, tak? Więc spróbujemy. Ty, ale jakbym trafił kosę, to byłby takie jaja, człowieku, dwuminutowy odcinek na YouTube'a wrzucać. Daj spokój, to by zrobiło tragiczne wyświetlenia w ogóle. To by był sabotaż dla mojego kanału, moi drodzy. Serio, serio. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Okej, print stream, ale super jest, nie ma kosy, ale jest super, czyli w ogóle najlepszy scenariusz, jaki mógłbym sobie wyobrazić po otwarciu tej skrzynki. Super, dobra. Case Battle, okej, zaraz sobie tutaj coś skleimy też, żeby to miało jakiś sens, więc te skrzynki muszą być trochę droższe. Pyk, no okej. Dajmy sobie Tutaj może tego, nie, bo nie, może, ale walentynkowej nie, ale dajmy to. Dajmy tego Luxurious Case razy 2 i zobaczmy jak to śmiga. 4 skrzynie Underdog, 3 osoby, zobaczymy. Tylko pytanie, czy liczymy coś takiego, że jeżeli wygram bitwę i mam w ekwipunku kosę, to to się liczy? W sensie, wiecie, kosę, aha, no tak, no to oczywiście, że to się liczy, ja jestem ułomem, nie mogę po prostu w siebie, nie? No oczywiście, że się liczy, no oni to trafią, ale ja to zgarniam. Więc tak, pomyliłem się po prostu z trybem share, gdzie tam czasami te nagrody są inne niż trafiamy. Okej, no jakby jesteśmy w trybie underdog, mi zależy na tym, żeby trafiać słabe rzeczy, a nie takie kozaki. Oj, człowieku, czemu ja nie włączam tego klasyka? Zawsze się na tym łapię, ale widzicie, w ogóle żadnego noża tutaj nie ma, więc spoko, albo nie spoko i tak nie zgarniam tego. No i co, przechodzimy sobie do handlarza bronią, może on nam zaoferuje coś dobrego. Po 10 koła? Nie, dobra, 30 koła od razu, bo może akurat trafimy gwiazdkę i będzie coś dobrego. Nie! O dziwo nie. Dobra, dajmy jeszcze to, co linujemy, dobra, super. I spróbujmy coś podziałać, bo serio, ta kosa, no, wypadałoby zaraz tę koskę zgarnąć. Generalnie, jeżeli chodzi o hasło dzisiejszego materiału, moi drodzy, napiszcie koniecznie trzeci znak od końca w waszym niku oraz drugi od początku. Dajcie znać co i jak. Nie wiem, czy w ogóle jest hasło, no tam w intrze macie, możliwe, że nie ma nawet hasła, <laughs> kurwa mać, no tragedia, tragedia, dobra. 1% knife to będzie kontentowe akurat, więc możemy spróbować kilka razy sobie tutaj wlecieć i akurat ten nóż trafić <laughs> pod koniec filmu. Też nie chcę... O! No i dziękuję bardzo. W sumie ja wolałbym, żeby ten odcinek potrwał trochę dłużej, no ale spoko. Dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego. <laughs> Na razie i cześć. Siemanko.